Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Katarzyno. Odpowiadam na Pani pytanie, jak się w tej chwili tutaj w najbliższych miesiącach sprawy poukładają. Sprawy dla Pani. <clears throat> Czyli takie jedno pytanie dotyczące najważniejszych jakby rzeczy Pani. Proszę Pani, no ta ostatnia karta, piątka buław, y, mówi tutaj o jakimś takim, y, to jest takie na tej karcie pokazane przeciąganie liny, prawda? Piątka buław to są akurat w tym wydaniu, czyli takie jedno w jedną stronę, drugie w drugą, czyli doświadczy Pani takiego oporu lub niechęci czyjejś przed um, to, co, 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 to, co Pani chce, to Pani niemalże będzie musiała wyrwać, tak? Bo ta jakby druga osoba, druga strona wcale niezbyt chętnie będzie chciała dawać. Czy przy na przykład załatwianiu wszelakiego, tu akurat jest pokazane to przy mężczyźnie, cesarz, tak? Czyli to jest ktoś, kto jakby mało chętnie się dzieli, uważa, że wszystko się jemu należy, czyli ktoś, kto jest przyzwyczajony do tego, że decyduje, rządzi. Um, no też może to dotyczyć takich spraw um, urzędowych wszelakiego typu. Coś musi Pani załatwić i to wszystko tak idzie, tak po prostu naszarpano. No jak Pani nie dopilnuje, to po prostu amen, nic się tutaj nie ruszy samo, tak? Okej. I tak szybciutko tu dla Pani najważniejsze wydarzenia. Pierwsza karta rodziny, dwójka denarów, decyzje finansowe. O czym się Pani dowie? Powiem Pani tak, jeśli Pani zmieniła miejsce pobytu, zmieniła miejsce zamieszkania, to generalnie karty mówią, że to ma bardzo duży wpływ na Pani obecną sytuację, tak? To, ta decyzja. Ale widać przy tym takie emocjonalne zadowolenie, powiedziałabym ulgę. Póki co. Paź denarów z otoczenia, karta arcykapłanki, dziesiątka buław i efekt. Królowa kielichów. Przede wszystkim tak, w Pani otoczeniu, na, na Pani życie będzie miała spory wpływ. Jest tutaj karta arcykapłanki. To jest, może być starsza kobieta, która, no, która ma też wpływ na Pani życie w tym najbliższym czasie. Karta arcykapłanki to jest karta wszelakiego typu, takiego też jakiegoś takiego wchodzenia w układy.
Te układy będą Pani ciążyć. Może w ten sposób. Ktoś od Pani będzie chciał jakiegoś układu, a dla Pani będzie to totalnie nie na rękę. Tak jakby w związku z tą propozycją było Pani zbyt ciężko. Paź denarów, no mogłoby być tutaj więcej pieniędzy pokazanych, bo wydatki tu się Pani szykują, natomiast ten paź denarów no mówi o tak, okej, ta kasa jest, ale no jakoś ciężko, żeby było więcej. Co jeszcze? Do Pani świadomości, jest w Pani świadomości karta Księżyca. Um, proszę nie, nie głosić wszemi wobec, co ma Pani w swoich planach, bo to nie będzie dla Pani korzystne, to jest raz. Um, a dwa, um, a dwa, to są takie niewyjaśnione kwestie, utajone sprawy, to dopiero jakby wyjdzie. Ten najbliższy czas dla Pani to jest taki, taki mocno w tej karcie zaciemniony. Pani coś wie, ale to jest jakby tylko czubek góry lodowej. Czyli jakby tutaj takie jest pokazane niewystarczająca ilość informacji, tak? Czyli przekłada się to tak, albo Pani, proszę nie mówić ani koleżankom wszemi wobec o swoich planach, zamiarach, to jest raz, to jest dla Pani ważne. A dwa, no właśnie tutaj w, w tej karcie Księżyca proszę też uważać, proszę Pani, na ha, ha, ha. Stara sprawa z przeszłości. Pani już niemalże o tym zapomniała i teraz ona się, ciężko powiedzieć, czego dotyczy ta sprawa, ale ona do Pani wróci, tak jakby się odgrzebała była. I Pani to będzie chciała bardzo szybko zakończyć. Ta dziewiątka mieczy, trójka. E, no tutaj e, pokazane są takie relacje, może Pani kogoś poznać przez internet, ale to nie, nie, nie będzie osoba, z którą Pani tutaj jakieś większe nadzieje um, będzie Pani wiązać. No raczej tak po prostu, no tak, no, żeby nudno nie było. Także proszę tu uważać, bo jeśli Pani by miała nadzieję na to, że ten człowiek poznany przez internet będzie a, kimś wartościowym, to nie, to jest tylko relacja taka, a, no, z której Pani no, może czerpać taką satysfakcję, że się ktoś Panią interesuje, że może sobie Pani z kimś tam popisać, ale to nie, te, ta osoba nie jest um, szczera wobec Pani. Po prostu wiele takich znajomości nawiązuje. No okej, no to wszystko w tym temacie. Dziękuję Pani serdecznie.